Witamy serdecznie przy okazji kolejnego materiału rozrywkowego. Jesteśmy w Warszawie. Jest również z nami Żelek Żyżyński, dziennikarz Canal Plus. Bardzo serdecznie jest Cię tutaj, Żelku, po raz kolejny gościć.
Witamy.
Jak zwykle bardzo miło, że będę mógł wraz z Wami spróbować widzów trochę rozerwać.
A jako że piłkarzyki, no to rywalizacja. Będziemy się rozrywać, rywalizując pomiędzy Krzywym a Żelkiem, odgadując klub na bazie trzech piłkarzy.
Powodzenia.
Powodzenia.
Przywitajcie się panowie, czyńcie honory, za chwilę przejdziemy do rywalizacji. Jeszcze szybkie przypomnienie zasad. Wyświetlam trzy sylwetki piłkarzy, a zadaniem Żelka i Krzywego jest dojście do tego, jaki klub łączy tych trzech zawodników.
Wspólny mianownik do znalezienia.
Wspólny mianownik do znalezienia, zasady proste, po jednym punkcie za prawidłowo odgadnięty klub. Czy wszystko jasne, panowie?
Ile jest rund?
Rund mamy przygotowanych dziesięć, więc
Zasady proste,
Wszystko jasne.
dziesięć punktów do zdobycia.
zasady proste, pytania trudne, wszystko jasne.
Lecimy w takim razie z pierwszą rundą i taki oto tercet przygotowałem w pierwszej kolejności.
Mhm.
Egzotyczny, łe, to łatwe.
Pam, param, param, param.
Robert Huth, Kurt Zouma, Danny Drinkwater.
Piekielny, powiedziałbym. Tercet.
Kurczę, teraz jeden piłkarz mnie zmylił.
<laughs>
I nie...
I chodzi ci o picie wody.
Właśnie nie. Wbrew pozorom to pan Niemiec, Robert Huth. Mm. <laughs> Ale pierwsza myśl jest najlepsza, myślę, że to jest pułapka.
Pozostawiałem kilka pułapek.
I dlatego, i dlatego pewnym, pewnie wpisujesz Stoke i jedziemy dalej.
Wnyki rozstawiłem.
Nie.
Żelek podpuszcza, Żelek podpuszcza Krzywego.
Może się zastanów jeszcze.
Ja nie kojarzę Kurta Zoumy w Leicester, więc dałem Chelsea.
Chelsea, Chelsea, tak i po jednym punkcie zarówno Żelek, jak i Krzywy. Tak więc atomowo zaczyna się ta pierwsza runda.
Uff.
Myślałeś nad Leicester, rozumiem, z
To szkoda, że go...
Tak.
uwagi na Zoumę. Tutaj celowo właśnie jest wkomponowany jeszcze po środku, żeby was troszeczkę zmylić.
Tak.
Nie, tutaj jakby... Co prawda <laughs> kariera Drinkwatera to była bardziej przygoda w piekielnym, w piekielnym morzu, ale, ale no.
Myślałem, że... Prawda, prawda. Ale myślałem, że będziecie kombinować, że może jakieś wypożyczenie Zouma zaliczył w Leicester, nie pamiętając tego epizodu, dlatego ten Huth tutaj też się pojawił i jego wątłe odniesienie do Chelsea, patrząc z dzisiejszej perspektywy, ale się udało.
No ale akurat ja akurat z tamtych czasów jakoś on mi się bardzo też kojarzy w tej niebieskiej koszulce.
Pierwsza runda za nami, lecimy do rundy drugiej.
A w niej?
A tutaj taki komplet. Paweł Pogrebniak, Charlie Adam, Royston Drenthe.
No proszę. No proszę. Ja zapiszę sobie pewien klub, ale jeszcze będę się zastanawiał.
Ja też sobie zapiszę pewien klub.
Po, mogę Wam tylko udzielić pewnej wskazówki. Jedynie w przypadku jednego z tych piłkarzy epizod z tym klubem był taki dość zasobny w mecze.
No dobra, nie powiem.
Raz jest łatwo, raz jest trochę trudniej. Musi być balans.
No dobra.
Czy tylko jeszcze chwilę zastanowienia, czy odpowiadamy?
Nie, pierwsza myśl najlepsza.
Dokładnie też tak uważam. Czy to jest Reading?
Uwaga.
Stoke?
Reading.
Reading?
Reading. Paweł Pogrebniak to jest ten zawodnik, do którego się odnosiłem. Royston Drenthe z tym krótkim epizodem. Jeszcze wtedy chyba z dobrą prasą, względnie patrząc na to, co działo się z nim później. No i Charlie Adam też wątły.
To było, to było bardzo trudne pytanie, ale,
Po Charlie, po Charlie Adamie można było właśnie się mocno w stronę Stoke zapuścić.
ale, ale tak, tak, ale powiem Wam szczerze, że właśnie Pogrebniak, tak jak ja bardzo, bardzo lubię śledzić losy rosyjskich piłkarzy, tak nagle tutaj taki blank mi się stworzył, bo pamiętam kilka akcji Pogrebniaka w ogóle z Wysp, ale zupełnie, nawet teraz jak powiedziałeś nazwę Reading, to zupełnie nie są to, nie są to akcje z Reading.
To była pułapka zostawiona. No bo to nie są akcje z Reading grającego na, na poziomie pierwszoplanowym, dlatego tutaj...
No właśnie, z, z, z Premier, no właśnie z Premier League. No tak, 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 tak. Gdzieś mi w ogóle to umknęło, ale dobre, dobre.
No ale dobra. Żelku, spokojnie, pięćdziesiąt procent skuteczności. Ja czasami mam po pierwszych trzech rundach zero, czy po czterech, więc nic się nie dzieje.
Słuchaj, nie przegram do zera. Ja już zrealizowałem plan po pierwszym pytaniu. <laughs>
<laughs> Lecimy do rundy kolejnej zatem. Trzecia runda, panowie, i taki oto tercet.
Mhm.
Pedro Leon, Daniel Guiza, Esteban Granero.
Jeden klub mi tutaj od razu przychodzi na myśl. Dotychczas pierwsza myśl się sprawdzała, ale jeszcze się zastanowię. Panu...
Nie ukrywam, nie ukrywam, że Hiszpania to nie jest y,
Zarówno twoja, jak i Krzywego nie
Oj tak, ja,
moja ulubiona liga.
jest mocna dziedzina.
ja również La Ligę tak.
Chociaż parę, chociaż myślę, że parę meczów każdego z tych piłkarzy komentowałem, ale nawet powiem, powiem, powiem więcej, jakbym miał każdego scharakteryzować jako piłkarza, to myślę, że przyszłoby mi to łatwiej niż teraz.
To jest jedna z trudniejszych rund przygotowanych przeze mnie dzisiaj.
Brawo.
Ja zapisałem pierwszą myśl. Dwa na trzy jestem pewien tutaj.
A ja żad, żadnego nie jestem. O, jak, jak w debatach prezydenckich jakaś mucha, tudzież komar musi się pojawić.
Tak jak mówię, to jest, to jest dość trudne pytanie.
<laughs> Właśnie ja mówię, ja, ja tych piłkarzy kojarzę, wiesz, bardziej z, z przygodą w kadrze, nie? Nawet, nawet bramki, jakieś bramki Gizy jestem w stanie sobie przypomnieć. Jestem sobie w stanie przypomnieć, wiesz, dryblingi Leona, nie?
O i tak tutaj zakulisowo wspominaliśmy bramki Gizy w reprezentacji.
Wiem jak, no, wiem jak czyścił, wiem jak czyścił, wiesz, Granero, natomiast jest ciężko, jest ciężko. Kojarzą mi się co prawda bardziej e, z czerwonym kolorem koszulek, ale zakładam, że to, to, to niestety jest skojarzenie, re,
W przypadku jednego, w przypadku jednego z nich mogłoby to rzeczywiście
skojarzenie tak, reprezentacyjne, nie? Dobra, wpisuję Betis, ale nie mam totalnie do tego przekonania.
z drugiej strony.
Ja dałem Real Madryt.
I tutaj można było się na Realu wyłożyć i się wyłożyłeś, Krzywy.
Aj.
Real Madryt to oczywiście Giza się nie sprawdza.
Czyli Giza się nie sprawdza, tak?
Real Madryt to wspólny mianownik dla Pedro Leona i dla Estebana Granero, a tym klubem było Getafe.
Ale
Getafe.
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 Wszyscy trzej grali właśnie w tym również zbliżonym do Madrytu, podmadryckim, ale mimo wszystko innym klubie.
Ale to byłeś blisko, Krzywy.
Tak, tak, Metropolia, wiadomo.
Nie, Giza to byłem przekonany, że w Realu Madryt nie grał, nie? Natomiast
No ja właśnie tego Gizy.
No tak, no nie znając, nie znając sylwetek tych piłkarzy, kojarząc tylko z jednego klubu, rzeczywiście można by było mieć trudności z dojściem do Getafe. Dla kibiców Realu na pewno podpowiedź w formie tego, że Pedro Leon był takim klasycznym chyba transferem te kilka dobrych lat temu z Getafe do Realu Madrytu się można było zakręcić.
Tak, tak. Mhm.
Dobra, lecimy do rundy czwartej zatem.
to było la compromission. <laughs>
Nie, tak jak mówię, trudne pytanie, więc tu my, myślę, że będzie łatwiej. A więc Emil Dilaver, Sebastian Mila, Milenko Acimowicz.
No powiem Ci, że mam Pewne skojarzenie.
Grubo.
To tylko na podstawie dwóch piłkarzy.
Ja myślę, że jednak pójdę tu w kierunku kraju.
Ja już widzę, że panowie sobie poradzili bardzo dobrze z tą dzisiejszą zagwozdką numer cztery. Tak jest.
Austria wie.
Österreich.
Jest oczywiście Austria, Wiedeń. Myślałem, że na tym Dilaverze będziecie kombinować, jakoś tak wchodzić. Co do Żelka byłem pewien, że na pewno nie, ale tutaj myślałem, że Krzywy
Nie, nie, nie.
Że...
w stronę Ekstraklasy będzie kopał w poszukiwaniu jakiegoś dodatkowego klubu, no ale Acimowicz tutaj jest jeszcze takim, takim segmentem,
Tak, tak, tak.
Jas, tak, jasne.
który kompletnie nie pasuje. Dobra, no to mamy Austrię Wiedeń, więc póki co trzy do dwóch, lecimy do rundy
Jest trzy dwa.
Jest!
piątej.
Co najmniej dwadzieścia procent skuteczności. dwadzieścia procent to już jest...
Tutaj mamy takie trio. Salvatore Sirigu, Amauri i Paulo Dybala.
No, no, no.
Jakieś pierwsze myśli?
Ziemia włoska to też nie jest moją ziemią, to też nie jest moja ziemia ulubiona.
No ja się zastanawiałem pomiędzy dwoma klubami. Z tym, że Sirigu ma raczej tak bogatą e, historię,
No tak, ten Sirigu jest tutaj rzeczywiście pod górkę, celowo dobrany.
że no powiem tak. Dobra, zapiszę pierwsze skojarzenie.
I tutaj się uderzę bardzo mocno w piersi, że no, te czasy, kiedy człowiek się bardzo mocno interesował każdą ligą, to były piękne czasy.
Ale już minęły.
Nie, to były, ja mówię, no one minęły, bo po prostu nie ma na to czasu, nie?
Nie da się. Nie da się. To samo,
Tak, tak.
Zwłaszcza jak cały weekend jeździsz po stadionach, jeszcze tak jak my, że nie masz czasu obejrzeć.
to samo. Tak, tak, tak.
W powtórce zerkniesz na jakieś mecze. Magazyny, no kiedyś Sport Plusa, wiadomo, Eurogola na Eurosporcie oglądało się zawsze, więc, więc
Tak.
Też sporo się miesza.
siłą rzeczy, więc siłą, więc siłą rzeczy kojarzyłeś.
Samo nadrabianie, ale przy takiej kondensacji tych meczów.
A przy takiej kondensacji to w ogóle najle-, no, najlepsze jest to, że wiesz, no, że Paulo Dybala, który miał małą liczbę tych klubów i tak dalej, ale, ale zaczynasz się, wiesz, no jakby masz, masz, masz go przed oczami co? Masz go przed oczami w koszulce Juventusu, nie? No i
Tutaj jest dobra droga dedukcji, którą Żelek zaproponował, mianowicie chodziło o klub, mogę już zdradzić, panowie mają zapisane, który reprezentował Paulo Dybala przed przyjściem do stolicy Piemontu, czyli Palermo.
ja nie.
Palermo.
Palermo dałem.
Więc
Aczkolwiek chciałem dać przez chwilę Juventus, bo wiem, że Amauri też zaliczył tam pewien e, krótki epizod.
spodziewałem się od Was odpowiedzi Juventus, właśnie z uwagi na Paulo Dybala i na Amauriego, który przecież zaliczył ten nieudany epizod w Piemoncie. A Salvatore Sirigu miał taką liczbę klubów, co zresztą Krzywy zauważył, że tutaj można było go wpisać, chociażby tak na czuja.
Że mógł tam, że mógł tam się przewinąć, nie? Natomiast jak powiedziałeś, że nie proste, to już wiedziałem, że nie Juventus.
Tak, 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 no ale to jest oczywiście pułapka, bo
<laughs>
Bardzo podchwytliwy przykład tutaj.
podchwytliwy celowo.
A dlaczego nie, dlaczego nie wpisałeś tutaj Cavaniego, Matusiaka? A propos Palermo, to mi się zawsze będzie kojarzył jednak, z, pracowałem wtedy w dzienniku Polska, Europa, Świat. Radosław Matusiak przechodził z Bełchatowa, o którym pisałem przez wiele lat. O Radku Matusiaku pisałem od czasów juniorskich, jak zdobywał, jak zdobywał mistrzostwo, medale Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, liczne z tą naszą reprezentacją młodzieżową wtedy. Bardzo fajną, więc znałem go dobrze. No jak ten transfer Matusiaka rozgrzewający całą Polskę był cały czas gorącym tematem, no to no, nie chwaląc się, miałem najlepsze informacje. Dochodziło wręcz do tego, że dzwoniłem do Radka Matusiaka, to mówił, dzwoń do ojca, ja nie mogę teraz. Dzwoniłem do ojca, czyli do Janusza Matusiaka, Janusz mówił, słuchaj, on nie może, bo teraz ustalają z prezesem, że polecą prywatnym odrzutowcem Jeszcze specjalnie, żeby pokazał mu stadion Palermo z góry, a potem zawinął, jak będziemy lądować. Ja mówię, ale tam, no tam szukają jeszcze jednego napastnika. Tak, tak, Cavani. Ale to nie, to jest chłopak tam przyszłościowy, nie, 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 no to nie będzie problemem. <laughs> I naprawdę, tak to było wtedy z Palermo.
<laughs>
I zawsze mi się już Palermo będzie kojarzyło, mówię, z tym, z tą różową koszulką Matusiaka i no jednak nieudaną przygodą.
Szybko i, szy... I szybko się potoczyło. Patrzcie w jaką odwrotną stronę, gdzie Cavani jest w tej chwili.
Hmm.
Nie? No ale dobra, panowie, czas na rundę szóstą. Może teraz będzie nieco prościej. E, uwaga, jest to grunt ulubiony Żelka, zagraniczny i Krzywego też, więc myślę, że tutaj ukłon w waszą stronę.
Tak, to jest tak.
Steven Pienaar, Tomasz Radziński, Daron Gibson. Takich mamy trzech piłkarzy.
Wiesz co, pierwsza myśl dotychczas u mnie się sprawdzała.
Ja też.
Nie będę kombinował.
Bardzo szybko tutaj.
Jest,
Aczkolwiek, no teraz tak chwilę mam zwątpienie, ale
jest widzę, bezproblemowo u Was z kolejną rundą. Jest to,
Everton.
Mamy to samo.
jest to oczywiście Everton, Tomasz Radziński tutaj, albo Radziński, jak ktoś woli po angielsku.
Radziński był tutaj bardzo fajnym strzałem.
Dla mnie to takim podporowym, że tak powiem, przykładem nakierowującym na Everton.
Nie, ale, ale jakby Pienaara też stamtąd najbardziej kojarzę.
Tak.
Mimo wszystko.
Chociaż myślałem, że w przypadku Radzińskiego Żelek będzie kombinował też w drugą stronę angielskiego kierunku, ale rzeczywiście Everton Was tutaj nie zwiódł, bo to jest
Jeszcze,
Nie, fajne, takie charakterystyczne, charakterystyczne postaci, bo, bo tak naprawdę, tak naprawdę Gibson, choć wiadomo, nie jest, nie jest człowiekiem pierwszoplanowym, to taki no, wyrazisty.
właśnie ten klub. Tak, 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 prawda. No tak, jak się widzi to nazwisko i widzi się postać tego piłkarza, to raczej się go kojarzy z koszulką Evertonu. Przynajmniej w moim przypadku
Mhm.
znaczy wiadomo, że wychowanek United, ale
tak jest, dlatego tutaj postanowiłem umiejscowić. Tak, no ale tam w tym United się za bardzo nie, nie nagrał.
no nie, cztery ładne bramki strzelił i tyle pograł.
Dobra.
No.
A u nas teraz ostatnio w ogóle śmieszne, przypomniałem się, bo ten Gibson ma taką właśnie posturę też z bójcerza, to takie, to takie świeże, bo przy okazji jej wysokość Premier League, Twaro będzie to, to będzie okazja z nim jeszcze porozmawiać, ale Grzesiu Kaczmarczyk robił ostatnio wywiad z Seanem Dyche'em i uwaga, zadał mu pytanie, czy podoba mu się pseudonim, że polscy gracze fantasy nazywają, yy, nazywają Burnley zbójcerzami. Czy podoba mu się pseudonim Zbójcerze? Mina Seana Dyche'a, Grzesiu mówi, jest taki słynny polski komiks, Kajko i Kokosz i są Robbery Nights. <laughs> I wy jesteście tacy Robbery Nights.
No pod sposób rozgrywania meczów rzeczywiście pasuje idealnie.
<laughs> Więc tak, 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 więc yy, akurat taki mówię, Gibson posturą wszystkim pasowałby mi tam w ogóle i, i stylem gry.
Dobra, lecimy do rundy siódmej. A tutaj taki zestaw. Petr Czech, Mario Melchiot, Aleksander Tetej.
Ła!
Jest tutaj jedna wyrazista postać i podpowiedzią pewną może być to, że prześledziwszy rozkład klubów w historii tej postaci można dojść do pewnego wspólnego mianownika, ale dość już podpowiedzi. Jakieś skojarzenia, panowie?
Ja mam jedno skojarzenie i według mnie to jest naprawdę bardzo trudny przykład.
Jednego piłkarza historii transferowej nie spodziewam się, żebyście znali. On jest tutaj tak trochę na doczepkę, bo jest moim zdaniem identyfikowany łatwo z angielskim gruntem.
Nie, ja się poddaję. Z bólem serca.
Ja strzelałem w Rennes.
Żelku, pamiętasz transfer Petra Czecha? Z Rennes do Chelsea i to jest niestety Rennes.
To jest stety, no bardzo dobrze. Ja się bardzo cieszę, jak ktoś, kogo znam, wygrywa.
Niestety. Niestety, bo myślałem, że pójdziecie tutaj w Chelsea obaj i się
Ja, ja też bym poszedł.
Nie, nie, nie,
Nie,
nabierzecie na to.
nie.
wiesz co, wiesz co, no jakby Chelsea, Chelsea wyeliminowałem, bo stwierdziłem, że nie byłbyś ty...
Przez Teteja.
Nie, przez to, że już było pytanie o Chelsea.
<laughs> Ale słuchaj, obecność jednego klubu nie wyklucza jego drugiego pojawienia się.
<laughs> Ale to, to ja też byśmy kojarzyli. No tak, tak, tak. Nie, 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 śmieję się, ale no na pewno bym pamiętał, jakby ktoś się przewinął przez, przez Chelsea.
Petr Czech i Mario Melchiot oczywiście to są te dwa nazwiska, które można było z automatu przypisać do Chelsea.
No.
Teteja specjalnie dałem jako pułapkę. Myślałem, że się na tym wyłożycie. No dobra, ale panowie, nie wszystko stracone.
To powiem wam, że w ogóle szok, niedowierzanie, nie?
Jest szansa na pięćdziesiąt procent jeszcze, spokojnie, a to jest dobry wynik w przypadku trudnych quizów. Teraz runda, na której na pewno Żelek będzie się miał szansę odegrać.
Nie, no to... Nie no, to to w ogóle jest...
Pelle van Amersfoort, Saidin Timpazonkiza, Andrzej Niedzielan. Cracovia, oczywiście.
To bardzo łatwe, ale dziękuję za to pytanie, doceniam, <laughs> doceniam. To ile ja mam?
No ale dobra.
Cztery punkty, tak? Czy trzy? Nie, cztery.
Cztery, cztery, tak. Przedostatnia runda, panowie Eren Derdiyok, Jacek Krzynówek i Andrzej Schürrle.
Mm, hmm, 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 hmm. No powiem Ci, że tym Derdiyokiem tutaj teraz...
Ziemię niemiecką ci trochę skomplikował.
Znaczy ja wiem, że Derdiyok grał w Niemczech, tylko teraz widzę oba, widzę go w koszulce obu tych klubów, gdzie grał zarówno i Krzynówek, i Schürrle.
Ale, ale mapę... A no to super, to masz dwa pewne strzały. <laughs>
<laughs> pięćdziesiąt procent szansy, Krzywy.
Tutaj taki brzydki skrót zrobiłem, ale że jest to Bayer Leverkusen dałem ostatecznie.
A ja poszedłem w stronę Norymbergi.
Jest to Bayer Leverkusen. Jest to Bayer Leverkusen, ale myślałem, byłem przekonany, że pójdziecie w Wolfsburg.
Tak, właśnie nad Wolfsburgiem się zastanawiałem.
No jest to Bayer, bo Eren Derdiyok tutaj przeważa na, na korzyść Bayerów w przypadku tej, tej potyczki, którą, którą miałem w zamyśle w
Niestety.
Właśnie nie
pierwszej chwili.
A
widziałem Derdiyoka w koszulce Wolfsburga i...
Ostatnia runda, panowie. Uwaga, to jest taki oto przykład.
No, no.
Reiziger, Overmars i Afellay. Mark Overmars, pamiętasz, Żelku, te czasy?
nawet y, poznałem go osobiście, jak byłem y, przygotować materiał o Arkadiuszu Miliku przed meczem z Legią. Overmars w ogóle bardzo fajnie wszedł w kadr, klepnął w plecy jeszcze Milika, można było chwilę, chwilę z nim pogadać jako w ośrodku De Toekomst.
Drobna podpowiedź. Każdy z tych panów zaliczył przygodę w Holandii, bądź też w Niderlandach. Ale to może być podpowiedź, może być podpucha.
Ja powiem szczerze, na moją pierwszą myśl e, były cieplejsze kraje niż e, Holandia, ale tym razem powiem szczerze, nie posłużę się moją pierwszą myślą.
Pierwszy raz chyba.
Tak. Wyjątek potwierdza regułę, że tak powiem, więc
No to ja, że tak powiem, posłużę się pierwszą myślą od razu, e, związaną właśnie z tym, że zostaje, że zostaje e, w Holandii. Ja poszedłem do Eindhoven.
Pokażcie panowie.
Ja dałem P S V. Żelku również. Adam.
Barcelona!
O kurcze!
Barcelona!
Czyli trzeba było zdać przy pierwszej myśli.
Pułapka holenderska w Barcelonie. Tak jest, cieplejsze klimaty i Barca.
Aj.
Myślałem, że w Ajax pójdziecie, ale pod Ajax nie pasował Ibrahim Afellay.
No nie, nie.
No.
Zaś jeżeli chodzi o P S V, no to tutaj Mark Overmars niestety zaważył w tym kontekście.
Overmars.
Aj, aj, aj.
Ajajajajaj. Ale patrz, widzisz, ale podobnym torem rozumowania poszliśmy.
Tak więc
Ale
Dokładnie.
tak, tak, tak.
Barcelona w sumie najprostsza, no.
No dokładnie, jakby ten...
Wiesz, to wiesz, to jest...
Właśnie to była ta pierwsza myśl.
Zagraniczne wycieczki Marka Overmarsa, skojarzenie Barca, Arsenal i myślałem, że pójdziecie w Barcę z uwagi na obecność tych dwóch panów.
Nie no, po prostu to jest... Nie, to jest... To jest kompromitacja. Wytnijmy to.
Nie, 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 nie.
<laughs> Wytnijmy to.
Trudne przykłady dzisiaj były.
Ale nie, to było łatwe.
To było, no ten przykład był akurat jeden z tych.
Znaczy ja się od razu zafiksowałem na, od, od razu się zafiksowałem na Holandii, skoro nie kojarzyłem Afellaya z Ajaxem, nie? No i mówię, i tak mi się, a że Reiziger mi się kojarzył, no to mówię, to
Afellay, niespełnione dziecko Barcelony, które się też tam nie spełniło.
Oj, zdecydowanie.
Myślałem, że tutaj tym, tym, tym zagramy.
bardzo.
Nie potoczyło się to za dobrze.
No ale cóż, no dobrnęliśmy do końca tego trudnego tym razem quizu.
Nie przychodzę więcej.
Wersja... <laughs> Tak czy inaczej.
Krzywy pozamiatał, gratuluję historii.
Dziękuję.
A w ogóle słuchajcie, ja w ogóle prześledziłem jakiś czas temu też komentarze pod starymi naszymi tymi nagrywaniami.
Bardzo dziękuję.
I w ogóle bardzo chciałem Państwu podziękować, bo takie bardzo sympatyczne są, pozytywne, budujące.
My również.
Kolegom chciałem podziękować za zaproszenie, mamie, tacie za wychowanie <laughs> i wszystkim, którzy nas wspierają.
Bardzo dziękujemy za oglądanie tego materiału. Dziękujemy Wam również za wspólną zabawę, jeżeli graliście razem z nami. No i do zobaczenia w kolejnym tego typu materiale. Dziękujemy przede wszystkim Żelkowi za obecność.
Ja chciałem też pogratulować tym, którzy mnie pokonali, nawet jeśli uważacie, że to nie było trudne w tym quizie, to jednak
Trzymajcie się.
Chodzi o zabawę.
uważam, że powinniście mieć satysfakcję, bo wynik, tak jak usłyszeliście, pięćdziesiąt procent, myślę tutaj to, to byłby taki właśnie dobry.
Tak, spokojnie. Przy tym doborze przykładów tak by było. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia. Miłego dnia.
Cześć.
Pa.